Cześć! W tym filmie przygotowaliśmy dla Was bardzo przyjemny temat. Będziemy mówić o tym, co warto ze sobą zabrać na wejście latem na rysy. Przede wszystkim zacznę od kwestii najważniejszej, bo żeby wejść sobie na rysy latem, tak naprawdę najważniejsze jest to, żeby zabrać ze sobą kondycję. Pamiętajcie o tym, że to jest bardzo, ale naprawdę bardzo długa wycieczka, jeżeli weźmiemy pod uwagę oczywiście standardy w naszych polskich górach. I ciężko ją porównywać do innych wycieczek na naszym podwórku, to podkreślam, no bo wiadomo, że w Alpach czy w jakieś takie inne rejony jak pojedziecie, no to będziecie mieć takie długie wycieczki. Ale u nas się o tym zapomina, bo jesteśmy przyzwyczajeni do krótszych odległości i do szybkiego zdobywania szczytów, a wejście na rysy jest długą wycieczką, zwłaszcza jeżeli startujecie z parkingu, czyli Palenicy Białczańskiej, no bo tutaj mam na myśli wejście od naszej strony. Oczywiście można wejść też na rysy po stronie naszych sąsiadów, u Słowaków, ale w tym temacie nic się nie zmienia, bo to dalej będzie bardzo, bardzo długa wycieczka. I z racji tego trzeba się do niej odpowiednio przygotować i przede wszystkim mieć dobrą kondycję, wziąć do ręki mapę, zobaczyć, jak ta trasa przebiega, policzyć sobie kilometry. Jeżeli idziemy ze wspomnianego parkingu, to z tego parkingu do góry i z powrotem w sumie jest 25 km długości trasy, a do tego 1700 metrów przewyższenia. Znaczy przewyższenia 1500, ale suma podejść jest 1700 metrów, co oznacza, że w praktyce będziecie iść do góry w sumie 1700 metrów tego dnia. No wydaje mi się, że to jest sporo, jeżeli ktoś nie jest właśnie dobrze do tego przygotowany. Natomiast jeszcze zatrzymując się przy tym takim bezpieczeństwie wokół tego wejścia, no to oczywiście podstawową jedną z niezbędnych rzeczy jest apteczka. Zawsze ją miejcie przy sobie, zwłaszcza na takich długich wycieczkach, całodniowych, no i też w takich wyższych górach, bo tamtych wypadków niestety dzieje się odpowiednio więcej. A przechodząc konkretniej do sprzętu, no to bardzo ważnym elementem ekwipunku będzie oczywiście plecak. I mimo tego, że powiedziałam, że wycieczka jest długa, no to jeżeli planujecie ją zrobić w jeden dzień, no a raczej planujecie, bo rysów się na 2 dni nie rozkłada, to nie bierzcie tego plecaka bardzo dużego. Oczywiście sytuacja się trochę zmienia, kiedy startujecie sobie ze schroniska nad Morskim Okiem, no bo wtedy tracicie trochę kilometrów tej asfaltówki, a dokładnie rzecz ujmując, no to 9, bo asfaltu jest 9 kilometrów. I tracicie też trochę z przewyższenia, ale tutaj uwaga, dalej Wam pozostaje prawie 1000 metrów do góry, bo mimo że asfaltówka jest długa kilometrowo, no to tych metrów do góry wcale się tak bardzo dużo nią nie nabija, więc to strome podejście dopiero będzie na Was czekać za schroniskiem. Więc nie przesadzajcie z plecakiem, jego wielkością, jego wagą, no bo czym lżejszy plecak i czym mniejszy, tym sprawniej będziecie się poruszać, zwłaszcza też w tych miejscach trudniejszych, czyli gdzieś tam na przełączce już jak przejdziecie grzędę pod rysami, gdzieś na łańcuchach, wszędzie w tych miejscach, gdzie jest spory też ruch turystyczny, to jest też bardzo ważna kwestia. No a gdzie ta sprawność i szybkość ma duże znaczenie, żeby bezpiecznie te miejsca przejść. Także plecak jako taki ważny element, ale bez przesady. A skoro nawiązałam już do tego, że w okresie letnim na Rysach znajduje się dużo turystów i dużo turystów tam wchodzi, to uważam, że takim jedną z niezbędnych rzeczy sprzętu będzie kask, bo kask uchroni Waszą głowę przed tym, jeżeli coś spadnie na Was z góry. Rysy są taką górą, że tam się wchodzi w zasadzie jedna osoba pod drugą, więc dosyć często tam się dzieją takie sytuacje, że ktoś strąci jakiś kamień albo komuś wypadnie coś z jego sprzętu, na przykład bo ma źle spakowany plecak i coś się wysunie z jakiejś bocznej kieszeni. Także to jest ważny bardzo element wyposażenia i w Tatrach w wielu miejscach, w większości w zasadzie ten kask powinno się na głowę założyć, żeby dbać o to swoje bezpieczeństwo. Podkreślałam bardzo mocno, że wejście na rysy to długa wycieczka, więc tutaj poradziłabym Wam zabrać kije trekkingowe, bo przez bardzo dużą jej część będziecie mogli ich użyć, bo całe właśnie podejście asfaltem do Moka i później jeszcze pod Czarny Staw, nad staw jeszcze jest też długie podejście, więc w tych wszystkich miejscach te kije Wam się przydadzą i Was trochę odciążą, a z kijami chodzi się odrobinę szybciej. Jeżeli ktoś z Was nie próbował, to bardzo serdecznie polecam. No ja pokazuję tu swoje prywatne kije, które mam od lat i na rysach ze mną też były. Możecie sobie o nich obejrzeć osobny film, gdzie opowiadam dokładnie o tych kijach. Ale to taki przerywnik był. Wróćmy do tematu. Kolejną kwestią w sprawie bezpieczeństwa jest lonża. I tu jest taki trochę temat sporny, bo w Tatrach nie ma takiej kultury wyposażania się jak na Via Ferratę, taką, kiedy jedziemy w Alpy, w Dolomity i w inne rejony górskie. Natomiast nie jest błędem jej niezabieranie i błędem jest myślenie, że ktoś robi źle, idąc z lonżą, bo jeżeli Was to jakoś uspokaja, daje Wam poczucie bezpieczeństwa i przede wszystkim robi to dla Was takie właśnie poczucie bezpieczeństwa i że dobrze się czujecie w tym terenie, to taką lonżę warto sobie zabrać. Tylko jedna jest kwestia, że powiedziałam, że u nas nie ma tej kultury, a ona wynika z takiego prostego tematu, że w naszych górach, w Tatrach, do takich ułatwień wykorzystuje się łańcuchy, które troszeczkę gorzej pracują z lonżą niż stalowa linka na takich via ferratach z prawdziwego zdarzenia, więc warto zwrócić uwagę przy zakupie na karabinki. Co prawda one nie różnią się między sobą bardzo mocno, ale można znaleźć modele z trochę większymi karabinkami i to będzie przydatne, kiedy będziecie chcieli wpinać je w łańcuchy. No tutaj też akurat wybrałam taki, gdzie ta blokada jest przesuwna, co też może mieć plus w stosunku do takiej blokady, kiedy trzeba ścisnąć karabinek po dwóch stronach, ponieważ kolejną różnicą jest to, że te łańcuchy często po prostu leżą na skale. Przy via ferracie raczej się to nie zdarza, żeby ta linka leżała. Ona zazwyczaj jest tak przymocowana, że odstaje od skały. Natomiast łańcuchy bardzo często leżą, więc jak będziecie przesuwać sobie tą lonżę, no to istnieje gdzieś tam ryzyko, że ona się dociśnie. Tutaj z taką blokadą pierścieniową to ryzyko jest trochę mniejsze. No i ostatnia sprawa, nie będzie ona też tak płynnie chodziła. Natomiast podkreślam, że można chodzić z lonżą, to nie jest żaden błąd i jeżeli tylko chcecie, nie przejmujcie się spojrzeniami, opiniami innych, po prostu weźcie tą lonżę i wchodźcie tak, żeby czuć się jak najpewniej i jak najbezpieczniej. Będąc przy tym temacie łańcuchowym, no to fajną sprawą są rękawiczki, takie właśnie na via ferraty. Tu mam akurat takie pełne z całymi palcami, ale też znajdziecie u nas modele, które mają obcięte te palce. No i taka rękawiczka sprawia, że przyjemniej Wam się łapać tych łańcuchów, te dłonie mniej bolą, też dużo się zmienia, jeżeli jest trochę zimniej, te łańcuchy łapią tą pogodę, ten mróz, więc to jest ważne też w tym kontekście, żeby po prostu te dłonie Wam spokojnie dotarły na górę i spokojnie zeszły z tej góry, żeby to nie było Wasze zmartwienie, że musicie tam schodzić czy wchodzić, a już Was dłonie bolą i coś się nieprzyjemnego dzieje. Więc ten zestaw jest takim, powiedzmy, właśnie zestawem via ferratowym, ale jak najbardziej na nasze polskie tatrzańskie warunki można to rozważyć, jeżeli tylko ma się ochotę. Wrócę jeszcze do tego, że wejście na rysy to będzie długa wycieczka. No a z racji właśnie tego warto mieć ze sobą odpowiedni zapas jedzenia i picia. No i oczywiście przychodzą nam tu z pomocą różne pojemniki, butelki i tak dalej. Także polecam Wam zaopatrzyć się w odpowiednią ilość wody, tudzież właśnie termos z herbatą, czy może lubicie, wolicie z kawą. No ja wiem, że po drodze na rysy jest jeszcze schronisko, Morskie Oko, ale weźcie pod uwagę to, że ze schroniska na szczyt jest 4 godziny z kawałkiem na szczyt rysów, a do tego trzeba jeszcze doliczyć zejście, które też tak między 3-4 godziny, więc wycieczka nam się wydłuża 7, nawet 8 godzin. No też prawdopodobnie, jeżeli będzie ładna pogoda, no to chwilę zostaniecie na tym szczycie, porobicie jakieś fotki, odpoczniecie sobie tam na górze, weźcie to pod uwagę, no bo tutaj mamy 8 godzin przykładowo bez jedzenia. No nie może tak być, bo trzeba skądś brać siłę, więc odpowiednia ilość wody. Polecam też bukłak, no bo w tych trudniejszych miejscach, gdzieś tam właśnie wyżej przy tych łańcuchach, no to będziecie mogli sobie szybko sięgnąć do plecaka i się z bukłaka napić od razu, bez robienia postoju i szukania butelki. Butelka może być na przykład w zapasie, czy ten termos. Jeśli chodzi o jedzenie, no to fajnie mieć właśnie takie wysokokaloryczne, energetyczne przekąski. Też ciekawą opcją jest zabranie termosu z jedzeniem zamiast tych wszystkich przekąsek. Ja natomiast zdradzę Wam taki swój patent na takie długie wycieczki, jak właśnie przykładowo wejście na rysy. Trzeba wstać wcześniej, dojechać na parking, do jakiegoś miejsca startu. No i ja sobie zabieram takie jedzenie wtedy do termosu, wysiadam z auta czy busa i mogę sobie zjeść z auta, no bo jak z busa to nie, zjeść sobie z tego termosu ciepły posiłek, zostawić ten termos, czyli nie dźwigam tego ciężaru, a później jak schodzę, to jeszcze na mnie trochę tego jedzenia czeka i często ono jest dalej ciepłe, więc polecam Wam też rozważyć taki patent, bo macie ze sobą więcej jedzenia, którego nie nosicie. Takie chyba sprytne rozwiązanie nawet. Kolejna kategoria rzeczy, które warto ze sobą mieć na takim długim wyjściu, to są ubrania i takie różne przydatne dodatki. Zacznę od kurtki przeciwdeszczowej, hardshellowej. Warto ją mieć ze sobą na całodniowe wyjście, no bo w górach pogoda jest zmienna. Nasze Tatry często wydają się takimi łagodnymi, jeśli chodzi o klimat górami, a to jest bardzo mylne pojęcie, bo potrafi znienacka burza przyjść i tak dalej, to z tego sobie nawet zdajemy sprawę, ale potrafi przyjść opad śniegu znienacka. Rysy są najwyższe w Polsce, więc tam tym bardziej jakaś anomalia pogodowa może się przytrafić i Was zaskoczyć, więc warto mieć hardshell. Natomiast jeśli idziecie w ciepły letni dzień, to też mimo wszystko warto mieć dla siebie coś dogrzewającego w kontekście ubioru, bo przygotowałam się i dzisiaj sprawdziłam dzisiaj dokładnie pogodę i nad Morskim Okiem przy schronisku jest 23 stopnie w takim w najcieplejszej porze dnia, a mamy początek sierpnia. Natomiast na szczycie rysów tych stopni jest już 9. Zobaczcie, jaka to jest różnica. Więc jeżeli wejdziecie na górę, będziecie chcieli sobie porobić zdjęcia, odpocząć, napić się herbaty, zjeść kanapkę, wiadomo jak to jest na szczycie w ładną pogodę, bo zaznaczę, że pogoda jest ładna, to nie jest jakaś anomalia, po prostu tam jest niższa temperatura. No to wtedy z pomocą przyjdzie Wam jakiś softshell, bluza, lekki polar, co macie, co lubicie, ale warto o tym pamiętać, bo możecie najzwyczajniej zmarznąć.
Tutaj jeszcze jedna uwaga a propos tego, bo jeśli już dojdziecie nad czarny staw pod Rysami, to od tego miejsca prawie że do samej góry będziecie iść w cieniu, bo to jest północna strona i tam słońce przez długi czas nie dociera, więc to słońce możecie spotkać dopiero na szczycie. Też tam wiadomo, zależy jaką dokładnie porę dnia wybierzecie na wejście na te rysy. Nie bez przyczyny też się mówi, że czarny staw pod Rysami jest najciemniejszym stawem w całych Tatrach. No właśnie dlatego, że jest ciasno otoczony górami i nie dociera tam słońce, to przyczynia się do tego, że będzie tam też zdecydowanie chłodniej. Dlatego ta warstwa docieplająca jest naprawdę potrzebna. Natomiast przydadzą się też inne dodatki, jeżeli pogoda będzie jeszcze bardziej surowa, no to może się zdarzyć, że przyda Wam się czapka, taka lekka, na przykład z wełny merino, cienka, która Wam nie zajmie dużo miejsca, bądź lekkie softshellowe rękawiczki. No tutaj dużo zależy od tego, jaką porą się wybieracie, w którym konkretnie miesiącu i jaką porą dnia. Bardzo polecam, ja jestem maniakiem bafy, one dużo rzeczy mogą zastąpić, ochronią Was przed zimnem, przed słońcem, przed wiatrem, zrobicie z nich chustę, czapkę, opaskę, w zasadzie co potrzeba takiego dodatkowego, więc to jest spoko rozwiązanie, żeby nosić trochę mniej, a mieć wszystko ze sobą. No a jeśli jesteśmy przy słońcu i ochronie przed słońcem, no to krem z filtrem koniecznie. Przed chwilą mówiłam, że czeka Was na trasie dużo cienia, no ale na szczycie już to słońce będzie. Na asfalcie słońce też Was może złapać. W górach człowiek opala się bardzo szybko, nie wiedząc kiedy, i w cieniu też się może to nawet przytrafić. Już się tak trochę śmieję, ale nie, dbajcie o tą skórę, bo warto jednak nie doprowadzać do poparzeń słonecznych, także mocny filtr. No i filtr też w okularach przeciwsłonecznych. Dużo przyjemniej jednak się idzie, kiedy to słońce w oczy nie razi. Oczy też będą Wam wdzięczne, no bo słońce jest dla nich również szkodliwe, więc te wszystkie dodatki są w górach w moim odczuciu po prostu niezbędne. Z innych elementów Waszego wyposażenia polecam Wam zabrać mapę. Ja zawsze polecam zabrać mapę w góry. Dla mnie wyjście bez mapy się, można powiedzieć, nie liczy. Ale <laughs> to tak na marginesie, taki żarcik. Nie wiem, czy był śmieszny. W każdym razie mapa, wejście na rysy, szlak na rysy jest poprowadzony dość jasno, wytyczony. Oznakowanie jest dobre. Dosyć ciężko się tam zgubić, co nie powiem, że jest nierealne, bo tak nie powiem. Ale jest jasne, natomiast mapa przyda Wam się do tego, żeby spojrzeć na przykład właśnie na przewyższenia, zobaczyć, gdzie na trasie jest właśnie taki bardziej stromy odcinek, gdzie dokładnie zaczynają się chociażby te wspomniane trudności, czyli po prostu łańcuchy i tak dalej. Ale wiecie, do czego jeszcze mapa Wam się przyda? Mapa Wam się przyda też do tego, że jak będziecie na górze, to będziecie Jeśli dobrze czytacie mapę, będziecie w stanie określić, na co patrzycie, jakie szczyty widzicie, co widzicie, w jakiej odległości i tak dalej, więc to wszystko można przeczytać również z mapy, dlatego ja bardzo polecam nosić ze sobą mapę w górach. Kolejną kwestią jest czołówka. Jeśli idziecie latem, dzień jest długi, bardzo możliwe, że ona Wam się po prostu nie przyda. Ale jak już wspomniałam wielokrotnie, aż chyba za dużo razy, że ta wycieczka też jest długa, więc może się zdarzyć, że będziecie schodzić już po ciemku, bo na przykład zejdziecie ze szczytu i pójdziecie na obiad do schroniska i posiedzicie sobie tam dłużej niż zamierzaliście i będziecie tym asfaltem schodzili już po ciemku, więc taką czołówką będzie po prostu bardziej komfortowo. No może się też zdarzyć, że w ogóle zaczniecie swoją wyprawę o świcie, przed świtem w zasadzie i też tam czołówka się Wam wtedy przyda, więc też warto o tym pomyśleć, żeby to ze sobą zabrać. Jeśli chodzi o całe Wasze wyposażenie, które zabieracie ze sobą na wycieczkę na rysy, no to tak, jeśli planujecie spać w schronisku nad Morskim Okiem, to pamiętajcie, że te rzeczy, które są Wam potrzebne do spania, możecie tam zostawić. W ogóle, jeżeli z jakiegoś powodu zabieracie coś więcej, już nie będę wnikać tutaj w konkretne przykłady, to możecie część tego sprzętu, który Wam nie jest potrzebny w drodze na sam szczyt, zostawić w schronisku. Jest tam przechowalnia bagaży. No, jakiś czas temu z niej korzystałam, to Wam nie powiem, jaka teraz jest dokładnie kwota, ale za drobną opłatą możecie tam zostawić część swojego tobołka i iść bardziej na lekko do góry. Wspominałam też o anomaliach pogodowych, ale pamiętajcie, że Rysy to jest taka góra, no i właśnie ten klimat tatrzański jest na tyle skomplikowany, że to okno pogodowe letnie tak naprawdę jest dosyć krótkie. Śnieg może zalegać do czerwca, może się też pojawić, no już mówiłam, że nawet w środku lata, ale umówmy się, to będzie taki chwilowy opad. Natomiast może się pojawić też wcześniej, więc jeżeli chcielibyście zdobywać rysy bardziej tak wczesnym latem, wiosną może, albo właśnie taką już wczesną, czy ciut późniejszą jesienią, to bardzo dobrze rozeznajcie się w temacie od osób, które na przykład niedawno były, jakie tam są warunki, bo istnieje duże prawdopodobieństwo, że gdzieś tam rano czy w nocy już przymrozi i mogą Wam się na szlaku przydać raczki, bo będzie taka lekka warstwa oblodzenia, więc weźcie to pod uwagę, bo to nie jest nic nadzwyczajnego w przypadku rysów właśnie. Słuchajcie, wydaje mi się, że plecak na rysy spakowany. Pozostaje tylko jechać i je zdobywać, czego Wam serdecznie życzę. Widoki na górze są piękne. Jeżeli chcecie się z nimi bliżej zapoznać, to zapraszam na naszego bloga. Jest tam też tekst o tym, jak wejść na rysy letnią porą i są tam panoramki, także możecie zajrzeć tam po więcej szczegółów na temat samego szlaku już.
Ja się z Wami żegnam. Podzielcie się Waszym zdaniem w komentarzach, czy byliście i czy może coś pominęliśmy z tego zestawu, może coś przesadziliśmy. Wasze zdanie zawsze jest dla nas bardzo ważne, więc dzielcie się nim, my będziemy to czytać i odpowiadać. Do zobaczenia na szczycie.